Jak słyszycie, nie mówi do was hozot, tylko ja, Kapilot. I nie, spokojnie, nie pomyliliście kanałów. Ja tylko przychodzę dzisiaj, żeby... I ja wiem, co każdy z was sobie teraz może pomyśleć, bo jestem... Film wlatuje na kanał Hozota i w ogóle jakim cudem to się zaraz dowiecie. Najlepsze jest to, że on o niczym praktycznie nie wie, co tutaj będę robił, a ja mam dzisiaj plan na zemstę z racji za ostatnie słowa, które wypowiedział. Chodzi dokładnie o moją pandę, tak. Powiedział, że wziął, podstawił ją i że ją zabił. Jeśli chodzi o mojego przyjaciela, czyli brązową pandę, to ostatnio bardzo dużo wokół niej się działo. Hozot, ten na którego kanale właśnie się znajdujemy, ostatnio wypowiedział te słowa.
Twojego przyjaciela, twoją pandę. A, z nieba, to ty musisz do góry spojrzeć, bo ona tam w niebie już jest.
Ale ja, jak, jak to?
Bo ta panda, która wczoraj tam była, to nie była twoja panda.
Ale jak to?
Bywaj.
Ja nie pozwolę sobie na takie coś, nawet jeżeli to są żarty. Więc dzisiaj po prostu zemszczę się i wrzucę to jeszcze film na jego kanał. To będzie film na jego kanale. Niestety, ale jak widzicie, mój stan ekwipunku nie jest może najlepszy i nie wiem, jak do końca zabrać się za szukanie tego pimpka. Zwłaszcza, że ostatnio X Y Z oddał mu go, bo hozot się zaczął z nim przyjaźnić. Właśnie, i to jest właśnie to. Jestem ciekawy, czy jak teraz nagrywam film na kanał Hozota i wiem, że i mówię o tym na, na Rebornie, że ten film wleci rzeczywiście na kanał Hozota, czy będą się tu działy dziwne rzeczy, bo na razie dziwną rzeczą jest to, że spawn jest. Możecie sobie pomyśleć, dlaczego ten spawn jest odbudowany, ale wszystko za sprawą Jakuba, który postanowił, że właśnie dosłownie od zera, od totalnych ruin zrobi z powrotem to cudo. Tu jest Hozota Fiolet, który był postawiony, no a tutaj jest natomiast moje wybuchy, które się działy. Jak wiecie lub nie wiecie, ostatnio hozot chciał zabić mojego przyjaciela. Byliśmy, słuchajcie, dosłownie tutaj. Okej, to jest to miejsce, tak. Mam na myśli tutaj w naszą walkę, gdzie to było naprawdę blisko, aby mój przyjaciel zginął z rąk Hozota. Proszę cię, zostaw, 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 zostaw ją, zostaw ją.
Zerowanko pandy?
Proszę, ja ci nie wziąłem pimpka, nie wziąłem ci pimpka. Proszę cię.
No, co dasz, co dasz?
Ale zaczekaj, czemu ty chcesz mojego przyjaciela wziąć?
Nie, ja nie chcę twojego przyjaciela, chcę ciebie.
Ale to jest mój przyjaciel.
Ale on chce być wolny, czemu ty go w jakiejś kopalni trzymasz?
To nie jest kopalnia, to jest tajna baza, jeszcze niedokończona.
Tajna baza taka, to? No, tajna baza.
I tutaj, słuchajcie, pomiędzy nami ostatnio działy się naprawdę niesamowite walki, które niestety nie udało nam się do końca wygra... Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 ej, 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 stój, stój, stój. Chciałem powiedzieć, że tutaj hozot prawie mnie zabił, ale co to jest za tabliczka? Dajcie, dajcie mi moment, bo tu nic nie ma. Jestem sam na serwerze, a Hozota nie ma. Jeszcze w sumie nawet nie wiecie dlaczego. Ej, czy nie? Dobra, myślałem, że tabliczkę zniszczy. Przygotowałem dla ciebie niespodziankę. jeden pięć dwa minus cztery dwa osiem trzy pięć. Ale czekaj, ja... Hozot?
Hozot, hozot nie wchodził na serwer. Hozot jeszcze nie wie, bo dopiero w sumie w tym momencie wleciał do mnie na kanał film, jak pandę przenoszę. Dobra, moja panda. Jest mo- wszystko w porządku z moją pandą. Ja się ostatnio śmiałem z X Y Z, ale dobra, muszę szybko lecieć do mojej pandy. Poleciałem więc do mojego tajnego miejsca, aby zobaczyć, czy mój przyjaciel nadal tam jest. Dobra, jest z nią wszystko w porządku. Ja może stąd wezmę te T N T. Ja je tu postawiłem, ale ja ją stąd wezmę. Dobra, nie pozostaje mi nic innego jak polecieć na te kordy, ale ja chciałem dzisiaj za właśnie jak ja mam swojego przyjaciela, to ja chciałem zająć się przyjacielem Hozota, Pimpusiem. Dzisiaj przyjdzie dzień sądu dla Pimpusia. Za to wszystko. Ja nie będę sobie już robił żartów, bo żarty się skończyły. Hozota nie ma i dzisiaj hozot, ja wiem, jestem pewny na sto procent, że nie będzie. Zaraz wam powiem dlaczego. I tak, jak dobrze słyszycie, ostatnio hozot odzyskał Pimpusia.
To co, ryzykujemy? Dobra, aż się boję, aż się boję. Błagam, błagam. Wchodzimy, wchodzimy. <gasps> Pimpuś? Ej, dobra, Pimpuś żyje. Nie, co jest?
Wiem, gdzie on jest, dlaczego? Zaraz wam wszystko pokażę, bo oglądałem jego film i hozot zapomniał o jednej bardzo ważnej rzeczy. Muszę lecieć w tą stronę i zaraz zobaczymy, co jest w sumie na tych kordach. Wiecie, ja wam powiem tak. Ja mam złe wspomnienia, jak sobie pomyślę o jakichś tabliczkach, o jakichś takich rzeczach. Wiem, jak to zawsze wygląda u Hozota, bo czegoś tutaj nie rozumiem. Chcecie mi powiedzieć, że na środku jakichś plainsów, obok jeziorka, jest zasiane pole... Ej, nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Eee, mam jakąś... Dobra, mam, mam totem w razie, mam totem. Czy coś tutaj jest? Bo to, to jest blisko tych kordów, jeszcze nie jesteśmy na miejscu, ale... Nie, no tu nic nie ma. Ej, to jest dziwne. To jest serio dziwne. Nie, ja, ja, ja... Nie, dobra, nie, ja, ja stąd lecę, bo ja, ja bym nawet nie chciał. Przerąbane to jest, powiem wam, że zaczynam się z każdą chwilą coraz bardziej bać, a wiem, że hozot mówił, że jego przyjaciel, czyli X Y Z, będzie chciał się na mnie zemścić, ale ja się z tego w sumie trochę pośmiałem. Dobra, skopujemy się prosto w dół, ja nie mam co, ja się, ja się nie boję tak szczerze tego X Y Z. Niby jest dziwny, niby jest trochę nieobliczalny, ale szczerze mówiąc, jeżeli to jest on, a wydaje mi się, że to, nie wiem w sumie, czy to jest on, czy nie. Aha, to jest woda, okej. Może po prostu ktoś sobie ze mnie jaja robi i tyle. I tam po, nic nie, aha, w sumie wkopię się i tam po prostu nic nie będzie, obstawiam, nie? Ktoś sobie ze mnie jaja robi. W ogóle ostatnio dziwna sytuacja, bo u Jakuba na filmie było widać, jak X Y Z wchodzi na serwer. Pierwszy raz w historii w ogóle od początku pojawienia się tej postaci wszedł na serwer, typowo jego postać. I szczerze mówiąc, dopóki, tak jak wspomniałem, rzeczywiście nie zobaczyłem go na własne oczy, to jakoś tak podchodziłem do tego wszystkiego z dystansem. Teraz jednak naprawdę momentami boję się grać na Rebornie, aby czasem nie spotkać go oko w oko.
Schodzę coraz niżej. Może ja już tu tak zacznę sobie tak bezpieczniej trochę kopać. Tu nie ma jakiegoś skalku, kurczę. Wiem, że zawsze hozot, jak oglądałem jego filmy i leciał na jakieś kordy, to uważał, aby tego skalk sensora nie było, bo wtedy mogło T N T buchnąć, ale nie no, mi się wydaje chyba, że tu, tu po prostu nic nie ma. Jednak jest! Ty, czekaj, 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 czekaj. E, dobra, mam perełki w razie W. Jakieś półpłytki? Ej, dobra, mi spadło. Cicho, muszę... Dobra, nic nie słychać. Ej, co jest? O co z tym chodzi? Są jakieś półpłytki, ale coś jest pod tymi półpłytkami? Nie no, nie ma nic. Ale i tak bym nie chciał. Jakaś tabliczka. Zagraj w moją grę. Ja nie, nie chcę klikać na te półpłytki. Weźmy je może. Tego co słyszę, to nie ma tutaj w szkole shriekerów. Jest, jest skrzynka jeszcze. Dobra. Ja, okej. Chyba nic nie ma, nic nie ma. Co? Slime block? Redstone. Nie no, jestem sam na serwerze, nie? Niemożliwe, żeby... Czekajcie, spokojnie. Slime block, jest redstone. O kurde. Eee, on wie? Ja nie mówiłem nikomu jeszcze, ale ja ostatnio... No slime block to mi się jedynie z Jakubem kojarzy, a ja ostatnio z Jakubem obgadywałem w sumie Hozota i X, Y, Z i w sumie się śmialiśmy z nich i jedną rzecz w sumie robiliśmy. Mam tu taką książkę, ale, ale ja nie mogę teraz pokazać, bo tylko skąd on by to wiedział? Nie wiem, dobra, zagraj w moją grę. Jak zagraj w twoją grę? To jest, to jest noteblock? Ej, ty! Ty! Ty, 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 ty! O! Co się dzieje? Dobra, jestem głupi, dobra, jestem głupi, nie pomyślałem. Wy to czaicie? Nie, dobra, okej, dobra, tak chcą mnie zabić? Zrobią na mnie trapy? X, Y, Z? Dobra, i Hozot, tak? Okej, to lecimy do Pimpka. Wiem, gdzie jest Pimpuś, nie ma nikogo na serwerze, Hozota. I w ogóle te teraz dowiecie się, dlaczego w ogóle film jest na... Dlaczego film nagrywany przeze mnie jest na kanale Hozota. Zaraz wam wszystko powiem. I dlaczego akurat teraz polecę do Pimpka. Ja już wiem, w którą stronę muszę lecieć mniej więcej. Zaraz wam w ogóle powiem, jak odkryłem, gdzie jest Pimpuś. Ale zanim to, to czemu w ogóle ten film, ja, który to nagrywam, to się pojawia na kanale tozoh? Słuchajcie, ogólnie chodzi o to, że hozot nie ma dzisiaj internetu, a jako że prowadzi daily, to poprosił mnie, czy mógłbym tutaj mu pomóc. No i w pierwszej chwili sobie pomyślałem, że po co mam mu pomagać, skoro jest moim wrogiem. Robi wszystko pod górkę. Powiedział, że zabił moją pandę, podmienił ją, ale później sobie pomyślałem tak, przecież mogę bez problemu wykorzystać to na swój sposób. Mogę sobie wrzucić tutaj film, mogę zrobić co chcę w tym filmie i wiecie co, z początku nie chciałem tutaj nic zrobić temu Pimpusiowi, ale jak yy, przyjaciele, nazwijmy ich przyjaciele, X, Y, Z i hozot, tak grają, że próbują zrobić na mnie trapa, rozstawiają już jakieś tabliczki, to ja zagram w ich grę. Zagram tak w ich grę, że zobaczymy, co się stanie z Pimpusiem i zobaczymy, co mi zrobią obydwoje. Bo ja się naprawdę, no trochę się go boję, ale Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze mi tak nic nie zrobił. Jakiś trap. Moja głupota, że kliknąłem w to z ciekawości, nie pomyślałem od razu. Ja nie jestem przyzwyczajony do takich trapów. A wiem, że hozot nie ma totalnie wpływu na to, co ja dzisiaj wrzucę. Mogę tu zrobić, co chcę. I dlatego zostawimy jeszcze mu pewną wiadomość, którą będzie mógł, mógł odczytać tylko jak mu wróci internet i zasięg. A my rozwiążmy zagadkę, gdzie jest w ogóle Pimpuś i jak go znalazłem. Dobra, słuchajcie. To ogólnie jest mapa naszego serwera Reborna. Hozot w swoim filmie pokazywał, że leciał do Pimpusia do jakby takiego lasu, jak jest tutaj. Tam go znalazł, tam mu zrobił miejsce i tam z nim był. I teraz ważna rzecz. My z Reborna przychodziliśmy z wersji jeden dwadzieścia na jeden dwadzieścia jeden, więc hozot nie mógł znaleźć tego psa, jak tutaj widzicie mamy wyrenderowaną mapę, a tu nie, tylko musiał właśnie znaleźć gdzieś nowy teren i tam go zrobić. Jak widzicie, tutaj jest taki teren wyrenderowany, ktoś tu musiał przejść sobie portalem, ale tutaj nie ma tego lasu, więc wiem, że tutaj Pimpusia nie będzie. Dodatkową ważną rzeczą jest jeden fakt. Zwróćcie uwagę, że to jest film Hozota i teraz leci do tego Pimpka, do swojego psa. Jest w tym lesie i patrzcie teraz, skupcie się. Tak, chodzi dokładnie o to. Tutaj jest skalk, widzicie? Mimo że jest go troszkę, to jest tutaj to porośnięte skalkiem. Nie wiem w ogóle dlaczego. Jest możliwość, żeby to znaleźć, bo hozot tutaj potem poszedł sobie i zauważył tą tabliczkę witaj i tutaj był dalej potem Pimpuś. Właśnie w środku. To jest ta jego baza tajna. Jedyny wyrenderowany nowy taki las jest gdzieś tutaj. To jest jedyna opcja. To, te dwa lasy. Trzy. To, to lub to. No i jak się przyjrzymy tutaj, to w sumie nic takiego nie widać. Jak przyjrzymy się tutaj, to nic takiego nie widać. Ale jak zobaczymy sobie tutaj, to zwróćcie uwagę na to. Widzicie to? Tutaj będzie Pimpuś. I mamy, słuchajcie, tu ten las. I jakby ja wiem, że może będzie ktoś się chciał na mnie zemścić za to, ale ja po prostu to dobiło gwóźdź do trumny, że chcieli mi zrobić tam trapa. Ja normalnie poleciałem obczaić, o co chodzi, a oni takie, coś? Nie! Nie gadaj, nie gadaj! Czajcie to? Czajcie to? Na jego własnym filmie idziemy do jego własnego psa. Co? On tu będzie w środku? Proszę, proszę. Ej, dobra, żeby tu jakiegoś trapa nie było tylko. Ale proszę, żeby on tu był gdzieś. Halo? Pimpuś? Gdzie on jest? Nie ma go tu? Hmm. Ale co, co to jest za korytarz? Co tam jest? Ej, dobra, nie, muszę to szybko sprawdzić. Ej, to jest jakieś... kopane? Nie, creeper. No, wybuchnij. Czemu tu jest tak skopany w dół? Ej, zaczynam się stresować, bo nie mam pojęcia, czy tu może być jakiś trap. Okej, chyba Tu muszę... To nie jest koniec, to dopiero początek, jakaś skrzynka. Myślałem, że go tu znajdę. Może tu coś jeszcze jest wokół? Oni są w sumie do wszystkiego zdolni, nie? Nie, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj. Co on jest zako- zakopany jest? Pierdzielisz, pierdzielisz! Jest Pimpuś! Czajcie to? Mamy go. Mamy go! Oj, Pimpusiu, chodź. Teraz to my się z tobą dopiero rozliczymy. Za to wszystko. Obiecałem, obiecałem Hozotowi, że tak będzie. Niestety, Pimpusiu. Jezus, co to było? Ja się czuję tu bardzo niepewnie. Okej, okej, dobra. Słuchaj, Pimpusiu. Nie no, ale... Ale jestem ciekaw, co bym mógł najpierw zrobić. Myślę, że tak. Jestem w ogóle ciekawy, jakby Pimpek zareagował stycznej z kowadłem. Ty, wstał! <laughs> Czajcie to? Dobra, weźmy... Nie mam, nie mam łuku. Dobra, pod, po, podgrzejmy atmosferę, co? Podgrzejemy atmosferę, co? Za to wszystko. Co mam robić mi wybuchy? Mogą mi robić wybuchy, nie ma problemu. Yy, co bym mógł tutaj... <gasps> O, dripstone'y. Pimpuś będzie kapał dripem, co? Ty, Pimpuś? Stój. Pimpuś! Hozot nie przyjdzie, spokojnie, internet mu nie działa. Oj, ała, ale dostał, no. Ja ob- obiecałem, obiecałem. I wiecie co? Mam w nosie, co teraz X Y Z będzie chciał ze mną zrobić. Naprawdę. Ja teraz zostaję naprawdę najsilniejszym graczem. Gdzie jest Pim- Pimpuś? Nie uciekaj. To już się nie ominie. Pamiętam, jak hozot na mnie zrzucał kowadła. No to co, Pimpusiu? Ostatecznie musimy się chyba z tobą pożegnać. Też nie chcę tego robić, ale niestety, zemsta przyjdzie. I to jest informacja, mimo że to jest na kanale Hozota. I do ciebie X Y Z i do ciebie hozot. Nie załaźcie mi za skórę. Jak za- zajdziecie mi za skórę, to wtedy będzie naprawdę z wami źle. Ja w ogóle, jeszcze zanim tutaj dokończę to, co zacząłem, to ja jeszcze zostawię jedną tylko rzecz. Ja powiem tak, zostawię do ciebie, hozot, jedną wiadomość. Jeżeli będziesz myślał, będziesz czujny, to będziesz mógł z tej wiadomości sobie skorzystać. To jest moja wiadomość do ciebie. I przysięgam, że to ma sens. To naprawdę ma sens. A my z Pimpusiem mówimy sobie niestety papa. X Y Z, Hozocie, czekam na wasz kolejny ruch. Wojna dopiero się zaczyna. A oto mój film z Reborna, który wleciał na mój drugi kanał i naprawdę warto go obejrzeć.